Kilka miesięcy temu, po premierze najnowszego dodatku Krew i Wino, w końcu, po długim czasie oczekiwania, mogłem włożyć płytę do napędu i rozpocząć, według mojej subiektywnej opinii, najlepszą, lecz niestety ostatnią przygodę Geralta z Rivii. Szkoda, bo na przestrzeni lat bardzo zżyłem się z tą postacią, począwszy od wspaniałej serii książek Sapkowskiego na grze komputerowej kończąc. Ludzie zwykli mawiać, że wszystko się kończy, choć nie do końca, przynajmniej w tym przypadku, gdyż coś się kończy, coś się zaczyna. Tymi słowami wyraził się jeden z członków naszego zespołu na wieść o nadchodzącym dodatku. Ja jestem Pan Filmowiec i zapraszam Was na najnowszy materiał na naszym kanale. A tematem przewodnim tego odcinka będzie ciekawie zapowiadająca się modyfikacja pod tytułem Pożegnanie Białego Wilka. Na samym wstępie chciałbym się skupić na podstawowych informacjach o modyfikacji, gdyby ktoś w ogóle o niej nie słyszał. Otóż ów modyfikacja ma stanowić epilog i podsumowanie historii Geralta z Rivii, której fabuła będzie się skupiać wokół wesela głównego bohatera i czarodziejki Yennefer z Vengerbergu. Gracz będzie miał okazję poznać inne miłosne historie, jak i nowe ciekawe opowieści. Do tego Geralt przeżyje największy w swoim życiu wieczór kawalerski. Od siebie możemy dodać jako ciekawostkę, że wieczór ten odbędzie się tam, gdzie Geralt, Zoltan i Jaskier zrobili sobie wieczór kawalerski w Wiedźminie jeden. Przygoda ta będzie trwać trzy dni oraz będzie się dziać po wydarzeniach z trójki. Twórcy moda to czteroosobowy zespół, w którego skład wchodzi Kalen, Rustin, Patrol oraz Uncle Art. Jedynie co mogę o nich powiedzieć więcej, to fakt, iż są to stażyści C D Projekt Red, który użycza im sprzętu niezbędnego w procesie tworzenia, co powoduje, że sam mod zapowiada się naprawdę interesująco.
Całość jest tworzona na silniku Wiedźmina dwa Zabójcy Królów. Twórcy podają, że zdecydowali się na takie posunięcia ze względu na dostęp do znacznie bardziej rozbudowanych narzędzi do tworzenia modyfikacji. Lecz nie ma co załamywać rąk, jeden z naszych członków jest prawdziwym magikiem, jeśli chodzi o RedKita, jak powiedział jeden z członków grupy moderskiej. Dodając potem, że ów osoba opanowała go w większym stopniu niż sami twórcy, co poskutkuje grafiką zbliżoną do Wiedźmina trzy, jak i powrotu do znanych lokacji czy modeli postaci. Prace nad tytułem rozpoczęły się w styczniu tego roku, choć scenariusz pisano już od dwunastu miesięcy, co utwierdza nas w przekonaniu, że fabuła modyfikacji będzie stała na wysokim poziomie. Prócz tego trzydziestego pierwszego lipca na fanpage'u moda, którego link znajdziecie w opisie, twórcy odpowiedzieli na pytania zadane przez internautów, z których możemy się między innymi dowiedzieć takich rzeczy jak to, że ślub Yennefer jest spowodowany tym, iż była ona wybranką Geralta w książkach i przybraną matką Ciri, co według nich jest bardziej kanoniczne, lecz nie przeczą, że planują pracę nad ślubem z Triss, jednak nie ukrywają, że taka ewentualność będzie w odległej przyszłości po wydaniu moda ze względu na całkowite przepisanie fabuły. Jest to całkowicie autorski scenariusz, który będzie nawiązywał do opowiadania Coś się kończy, coś się zaczyna. Nie będzie dubbingu w pierwszej wersji, choć autorzy nie wykluczają możliwości wystąpienia go w kolejnych wersjach. Oczywiście dubbing ten będzie raczej dubbingiem amatorskim. Mod będzie miał większe wymagania sprzętowe niż w przypadku Wiedźmina dwa, co jest prawdopodobnie spowodowane lokacjami, jak i modelami postaci z Wiedźmina trzy. Brak płotki w modyfikacji ze względu na ograniczenia technologiczne. Z góry ustalone wybory, jak na przykład przeżycie Keiry, z powodu braku możliwości wzięcia pod uwagę decyzji graczy. W modzie możemy spotkać postać znaną z opowiadań, jaką jest Trzy Kawki. Ci, co czytali książki, zapewne wiedzą, o kogo chodzi. Zapowiedzenie modyfikacji zwiastunem. Brak nowych soundtracków, ze względu na to, że w zespole nie ma kompozytora, lecz w modzie pojawią się unikatowe modele autorstwa twórców modyfikacji. Brak postaci, które nie wystąpiły w książkach Sapkowskiego oraz w grach komputerowych. Brak pełnej liniowości fabularnej, czyli wiele możliwości fabularnych, jak i kilka różnych zakończeń, co nas niezwykle cieszy. Oraz to, że przygoda będzie bardziej kładła nacisk na rozmowach z postaciami niż na walce mieczem. Dodatkowo autorzy podają, że jeśli wszystko pójdzie z planem, modyfikacja ujrzy światło dzienne jeszcze w tym roku, więc nie pozostaje nam nic innego jak czekać na datę premiery.
Z naszej strony to by było na tyle, a w przyszłości postaramy się Was informować na bieżąco, jak przebiegają prace nad modyfikacją oraz, o ile los nam na to pozwoli, postaramy się zadać kilka pytań autorom. Bywajcie!